Republika na żywo, w studiu Antoni Macierewicz, szef Zespołu Parlamentarnego do spraw zbadania przyczyn katastrofy smoleńskiej. Kłaniam się, panie ministrze.
Dzień dobry panu, dzień dobry państwu.
Patrzyłem na ten spot, jeszcze pomnę rozmowę z panem profesorem Nowakiem, się zastanawiam, czemu nie przypomnieć tych wypowiedzi Bronisława Komorowskiego dotyczących jaka wizyta, taki zamach, ślepy snajper. Wszakże tak wyglądała zgoda i bezpieczeństwo w ustach Bronisława Komorowskiego, gdy był drugim obywatelem Rzeczpospolitej, czyli marszałkiem Sejmu.
No i jeszcze jest też jego znakomita wypowiedź, gdy już był prezydentem. Gdy już był prezydentem wtedy, a gdy Polacy zebrali ponad 500 tysięcy podpisów żądających Międzynarodowej Komisji, na to pan prezydent powiedział, o co wam chodzi? Przecież jest polskie śledztwo, jest rosyjskie śledztwo i jest śledztwo międzynarodowe, które prowadzi Międzypaństwowy Komitet Lotniczy pani generał Anodiny, więc niepotrzebnie się domagacie międzynarodowego śledztwa. Już jest międzynarodowe śledztwo. Ten cynizm w jego ustach ma taki urok, że tak powiem, pewnego, jak powiem, no, pewnej decyzyjności. My to rozstrzygnęliśmy. Jest międzynarodowe śledztwo i prowadzi ją generał Anodina.
No ale gdy mowa o prawdziwym międzynarodowym, a nie tylko sowieckim śledztwie, bo to tam jest mak postsowiecką strukturą, to pada odpowiedź z ust Bronisława Komorowskiego, i to ważne, 10 kwietnia, że to byłoby przedwczesne i niestosowne.
Tak, tak. Pan prezydent Komorowski w tej wypowiedzi, którą pan cytuje, a która jest takim zamknięciem od 2010 do 2015 jego stanowiska, szczególną wagę przykłada do wiarygodności polskiej prokuratury, dlatego, bo mówi, że to byłoby zakwestionowanie działania polskiej prokuratury. No a to przecież jest prokuratura, której trzeba ufać, trzeba wierzyć. Ona jest punktem odniesienia w każdym praworządnym państwie i miałby rację, gdybyśmy mieli do czynienia z praworządnym państwem i gdybyśmy mieli do czynienia z wiarygodną prokuraturą. Rzecz w tym, że ta prokuratura kłamie, oszukuje, mataczy od samego początku. No a to, co zrobiła w ostatnich dniach, to już przekracza wszelkie dotychczasowe osiągnięcia.
Prezydent Bronisław Komorowski, mam wrażenie, 10 kwietnia prowokował, ale ten tydzień pod znakiem piątej rocznicy katastrofy smoleńskiej zaczął się od publikacji stenogramów przez RMF FM. Dziś na łamach Gazety Wyborczej, nie gdzie indziej, nie na jakichś oszołomskich prawicowych pismach, czytam, że nie można sformułować rzetelnej opinii o emocjach pilotów tylko na podstawie nagrania i głosów, a podniesienie częstotliwości nagrań nie poprawi ich jakości.
I to jest wynik rozmowy z profesorem Peterem Frenchem, prezesem Międzynarodowego Stowarzyszenia Akustyki i Fonetyki Sądowej.
Pan odwołuje się do części tylko tej opinii, która została dzisiaj opublikowana, a która rzeczywiście jest miażdżąca dla prokuratury i dla wszystkich zwolenników pancernego Artymowicza, bo tak chyba należy nazwać, a ten stek wymysłów, jaki został opublikowany. Ale to zaczęło się od czegoś dużo poważniejszego i ważniejszego niż audycja czy też publikacja RMF FM. To zaczęło się 27 marca tego roku od konferencji prasowej prokuratury, gdzie orzeczono, że nowa ekspertyza właśnie pana Artymowicza rozstrzyga o przyczynach katastrofy. Że sprawa przyczyn katastrofy dzięki tej ekspertyzie jest już rozstrzygnięta i że winę ponoszą piloci. W innym zakresie, jak mówili wtedy prokuratorzy, będziemy jeszcze analizowali, rozszerzali, dyskutowali, ale przyczyny na skutek tej ekspertyzy zostały rozstrzygnięte.
Ale wszystko jasne.
No i cóż dzisiaj się dowiadujemy od człowieka, który jest jednym z najwybitniejszych na świecie, jeżeli nie najwybitniejszym analizatorem i znawcą właśnie tej dziedziny. Dowiadujemy się po pierwsze, że analiza Instytutu Ekspertyz Sądowych, ta, którą zakwestionował Artymowicz, jest prawidłowo właściwie zrobiona, że 11 kHz absolutnie z nadmiarem wystarcza do wydobycia tych dźwięków, które tam zostały zapisane, bo jak mówi pan profesor Peter French, rzecz nie w tym, z jaką częstotliwością odsłuchujemy, tylko rzecz w tym, z jaką częstotliwością zapiszemy. Nie można odczytać więcej, mówi pan profesor Peter French, banały mówi, niż to, co odczytano. Tylko to są banały, których nie chciano słuchać przez ostatni miesiąc. I mówi dalej, to mniej więcej tak, to co zrobił pan Artymowicz, to mniej więcej tak, jakby wsadził mysz do klatki po słoniu. Mysz się od tego nie zwiększy, tylko trudniej ją będzie znaleźć. I taką właśnie operację wykonał pan Artymowicz, a za nią prokuratura. Odczyt, który zrobił Instytut Ekspertyz Sądowych, jest właściwym odczytem, a więcej z tego wyczytać się po prostu nie da. Taki jest wniosek płynący z tej ekspertyzy, z tego stanowiska Petera Frencha. I drugi wniosek, który pan właśnie przywołał, związany jest z tym, co zrobiła pani Demenko. On wręcz twierdzi, że jest zakazane formułowanie opinii psychologicznych co do stresu i innych przeżyć wyłącznie na podstawie odczytu audio. Że to jest nieprofesjonalne. W takiej sytuacji ekspert powinien powiedzieć: nie wiem.
I to byłoby na koniec, jeżeli chodzi o całą ekspertyzę, którą przedstawili prokuratorzy. Myślę, że to jest ostatni moment, w którym oni powinni odejść i zwracam się do pana prokuratora Seremeta, żeby natychmiast ich zdymisjonował, bo jeszcze będzie z nich większa szkoda niż te, które dotychczas zrobili.
Dziękuję serdecznie, Antoni Macierewicz, i dziękuję Państwu w imieniu całego zespołu Republiki na Żywo. Do zobaczenia jutro.
Dziękuję bardzo.